Zastanawiasz się, dlaczego warto inwestować w lokale komercyjne? To jest pierwszy film z naszej serii, gdzie przedstawimy Wam kluczowe powody, które przemawiają za tym właśnie rodzajem inwestycji. Pierwszy powód to stabilność najmu. Najemcy lokali komercyjnych zazwyczaj podpisują długoterminowe umowy na co najmniej 3 do 5 lat, a często ze względu na amortyzację ich inwestycji nawet na okresy dochodzące do 10 lat. To oznacza stabilny przepływ dochodów dla właściciela i minimalizację okresów pustostanów. Drugi powód to niższe koszty utrzymania. Najemcy komercyjni często pokrywają koszty przystosowania lokalu nawet od stanu deweloperskiego. To znacznie obniża Twoje nakłady finansowe po zakupie nieruchomości. Trzeci powód to wyższa rentowność. Lokale komercyjne generują wyższy dochód z najmu w porównaniu do mieszkań, co przekłada się na lepszą stopę zwrotu z inwestycji. Chcesz dowiedzieć się więcej? Polub ten film i obserwuj nasz profil, aby nie przegapić kolejnych odcinków.